No to dobrze.
Widok na Sandomierz stary, ale widok. I na dolinę, na pradolinę Wisły.
Ale normalnie stań, wyprostowana, Kladuś. Nie pochylaj się tak, tylko normalnie.
Jesteśmy w tak zwanych Górach Pieprzowych. Rezerwat łupków kambryjskich sprzed 500 milionów lat. A piękny widok mamy teraz. W dole jest starorzecze Wisły. Żaby się tam kumkają stamtąd. I mamy Wisłę.
Lara, uważaj, żeby się nie ześlizgnęła.
I tam w dali Sandomierz. Piękne. Okolice willi Dzika Róża. Wyszliśmy z takich chaszczy straszliwych i teraz ładnie schodzimy z powrotem do Doliny Wisły.
Akurat. Bo to dopiero jest, no niedawno powstało, także
Bo byśmy mieli pieczątkę.
no.
A co to są w ogóle? Aha, to jest wspólnota gruntowa.
Taras widokowy w Górach Pieprzowych. Oj, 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 jak pięknie.
Co? I? A Klara wstała. Ała. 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 Wyprostuj się ładnie.